Ja...
Powtórz, młodszy bracie.
Wygląda jak kupa.
No.
Wygląda jak kupa, pachnie jak kupa, smakuje jak kupa. Dobrze, to kupa, <laughs> to dobrze, że nie wszedłem.
<laughs>
<laughs> To tak?
Dobra, no młodszy brat zrobił to lepiej, bo jest oryginalny, ale niech będzie. No.
Ej, Palion, zobacz. Wygląda jak kupa. Pachnie jak kupa. Nom, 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 nom. Smakuje jak kupa. Ej, to jest kupa. Dobrze, że nie wdepłem.
Dziękuję wszystkim za to, że jesteście na kanale. O kurczę, nie działa, czekaj. Nubek, co to, dźwignia? Dźwignia. Dźwignia. Dźwignia leci, dobra, powodzonka, widzowie, dzięki. O,
Tak, Nubek się zgadza w 100% z Palionem, to co teraz powiedział Palion.
Nubek, daj głos, Nubek, chcę się usłyszeć.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
A, no okej. No dobra, no dobra.
Dobra, napiszę Palion to debil. Dobra, zobaczymy jak na to zareaguje.
No ale ty jesteś największym śmietnikiem, ty.
I zaczniemy stawiać mu tutaj wszędzie dirta.
Ty, Ananiaszu. No nie...
Ja!
To jest jakiś żart.
Czy on nazwał mnie Ananiaszem? Ananiasz?
No i... Czekaj, czekaj, czekaj. Słyszysz mnie? Ej, ty, bez mikrofonu, chodź tu.
Mano kochano, z tej strony Nubek 1, 2, 3, 4 i jestem na Wojanowicach, wkradłem się na nie i słuchajcie, mam tu pieśka mojego i pieśka Halinkę, nie, sorry, świnkę Halinkę, to jest świnka Halinka, to nie jest piesiek, a ja jestem głupiutki, sioki widzowie, ja nie chciałem, tak chciałem głupiutko się zachowywać.
Au, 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 au. Tutaj piszę, dobra, to teraz przeczytamy sobie to. Jak ci się podoba twój nowy domek?
No, przeczytaj. Jezu, co on robi? Ale nie niszcz go, aż mi ścięło.
Wszędzie będziemy stawiać dirta.
Aż mi ścina.
O nie, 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 panowie, panowie, patrzcie, jak się zapalały już powoli, się zapalały, czekajcie. O nie, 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 nie!